Jest poranek, środek lipca, a ja jestem szczęśliwy i najedzony, bo sezon startowy skończył się 3 tygodnie temu i te 3 tygodnie mój trener kazał poświęcić mi na totalną regenerację. Zająłem się po pierwsze rodziną, po drugie narzeczoną, pieskiem. Stworzyłem w końcu swoje miejsce wypoczynku, czyli zaprojektowałem i zobaczcie, jakiś lat. Przekopałem cały teren i zrobiłem ogródeczek, który jest już tak w 40-45% skończony i dojdą jeszcze roślinki. Oczywiście, żeby było amerykańsko, to grill. No i jestem zachwycony i teraz doceniam najmniejsze rzeczy, rozkoszując się takimi kwestiami życia codziennego. Po prostu. Może moje życie jest troszeczkę bardziej nudne niż cały czas stymulacja startami, pęd, Hiszpania, Portugalia i tak dalej, ale w końcu mogę usiąść, odpocząć i skupić się nie tylko na sobie, ale też na innych. I właśnie dzisiaj pokażę Wam nie swój dzień, ale pojedziemy do jednego z najbardziej luksusowych trenerów śmietanki polskiego fitnessu i pokażemy, jak wygląda jego dzień od początku do końca. Kto to taki? Zaraz zobaczycie. My bierzemy posiłeczki, pakujemy się i jedziemy go odwiedzić i pokażemy Wam cały dzień z jego życia. <laughs> Jeszcze plecy trzeba <laughs> trochę poprawić.
Maraton to było, wiesz, prawie z marszu, bo mi się zawsze to marzyło zrobić, więc zrobiłem sobie na 40.
Tak.
Wiadomo, że tam, słuchaj, zawsze można było się lepiej przygotować, coś, no ale to można tak powiedzieć wszędzie.
No.
Ty też zawsze możesz powiedzieć, mogłem się przygotować.
Oczywiście, mogłem mieć lepsze plecy, mogą być odwodnione, bardziej docięte i tak dalej, ale jakby...
No oczywiście, no. Ale to wiesz, ja się cieszę, że mi się udało to zrobić. Tak jak ktoś bardzo w ogóle fajnie ktoś napisał w komentarzu, jakiś taki doświadczony maratończyk napisał mi tak, że to gratuluję, nie pytam o czas, bo na pierwszym maratonie czas i tak nie ma żadnego znaczenia.
Aha. No właśnie, chodzi o tą taką jakby świadomość, że coś zrobiłeś, super, nie?
Dokładnie. Także ja teraz się skupiam na tym, żeby mieć piątkę i dziesiątkę jak najszybszą.
Mhm.
Poprawiam VO2 max, bo jestem w takim wieku, że to już ostatni gwizdek. Za chwilę VO2 max już będzie tylko spadać. <laughs> Chcę mieć wysoką wartość, żeby było z czego spadać. Nie?
Okej.
No a za miesiąc, słuchaj, tak stwierdziłem, że pobiegnę sobie w górach. Biegnę w półmaratonie w górach w Jakuszycach.
O. W Jakuszycach.
No, bardzo fajny świat.
Bardzo fajne tam, bardzo fajne górki. Zimą tam byłem.
Polska stolica biegów narciarskich.
Tak, bardzo fajne. Dobra, jeżeli chodzi o taki twój typowy dzień z życia, no to jakby masz taką rutynę, że praktycznie każdy twój dzień, oprócz oczywiście weekendu, wygląda tak samo? Czy dni się różnią od siebie, nie wiem, jednego dnia robisz to, drugiego to, trzeciego to, czwartego to.
Wiesz co, w zasadzie to są dosyć podobne, aczkolwiek mam poniedziałki, środy, piątki inne, wtorki, czwartki są troszeczkę inne.
Okej. Budzisz się o której standardowo?
Wiesz co, ja wstaję o 5 rano, ale ja nawet nie muszę nastawiać budzika, bo tak zawsze się budzę.
Okej.
5:04, 5:05, 5:02.
Wiesz, w ogóle to jest tak, że ludzie genetycznie są zaprogramowani tak. 1/3 ludzi na to, żeby wstawała skoro świt i wcześniej chodzą spać.
Okej.
Druga, 1/3, to wyszło w badaniach, jest zaprogramowana tak, żeby budzić się późno, ale też późno chodzić spać.
No.
W zasadzie, wiesz, sowa skowronek. A trzecia grupa jest zaprogramowana tak, żeby wstać po środku.
Okej.
I wiesz dlaczego? Dlatego, że kiedyś, jak byliśmy jeszcze zbieraczami, łowcami i żyliśmy w grupach, no to gdyby wszyscy ludzie zasypiali tak samo, no to generalnie w nocy by nas mogło pożreć, nie?
No.
Albo pozabijać coś.
Tak, nie miałby kto pilnować terenu.
A w tym momencie, jeśli część ludzi wstawała wcześniej, druga część późno, to było tak, że zawsze ktoś pilnował. Nie? To są badania takiego profesora Walkera, który jest specjalistą dotyczących snu. Więc moi drodzy, jeśli zastanawiacie się, czy to dobrze, że wstajecie wcześniej albo późno, tak, dobrze, bo jesteście tak zaprogramowani.
Ważne, żebyście się wysypiali i spali te minimum 6 godzin, bo to jest bardzo ważne.
Oczywiście. Dokładnie. No, mówi się, że 8, ale 8 to jest idylla.
Marzenie ściętej głowy.
Ja nie jestem w stanie spać 8 godzin, u mnie to jest 7, a potem tak się budzę.
<laughs> No. <laughs>
Nie, żeby nie było. Bardzo lubię, tylko że wiesz co, ja bardzo dbam o jelita, a po prostu staram się, żeby to, co jem, żeby było maksymalnie czyste, bez aromatów smakowych, nie?
No. Czyste.
Ale bardzo lubię te wafle i są spoko.
Im mniej przetworzony produkt, tym lepszy produkt, pamiętajcie.
Wafle. I wybieramy te wafle. Dlaczego? W składzie ryż 100%. Nie potrzeba nic więcej. Borówek.
Skąd bio?
Czym się różnią borówki od bioborówek? <laughs>
<laughs> Ceną.
To jest hit. Wiesz, co jest najlepsze? Że patrz, czy to jest o bioborówki w plastikowym opakowaniu. <laughs> Plastik jest tak bio, że wow. No to jest hit, nie?
Tak. Ja już jadłem dwa posiłki. <laughs> Ja nie czekałem ze śniadaniem do 11, jak ty. <laughs> Ja już jadłem dwa posiłki, więc spokojnie.
Ale będziecie jeść, czy nie?
Obiadek.
Tak?
Obiadek, tak.
Dobra. Tutaj. Kacper, jaki ty jesteś uprzejmy.
Typowa rodzina w XXI wieku na zakupach.
W sumie często pytają, czy jesteśmy parą.
<laughs>
Gdyby nie wy, to bym rowerem pojechał na te zakupy.
Widzisz, dziękujemy bardzo, że poświęcasz dla nas te cenne, spalone kalorie na rzecz.
Nie no, to chodzi o to, że do kilometra tak słabo w ogóle autem ruszać.
No tak, oczywiście ja też właśnie jak tylko mogę, to chodzę z buta albo z rowerkiem.
W ogóle zrobimy coś takiego.
Aha.
Wykminiłem ostatnio jakieś jajecznicy, ale żeby nie była z boczkiem.
Okej.
No boczek, wiesz, dużo ma cholesterolu, no i w ogóle tłuszczu przede wszystkim.
Tłuszczu.
No i zacząłem kombinować trochę z różnymi dodatkami. Orzechy średnio się sprawdzają, oprócz jednego.
Okej.
Okazuje się, że mega pasują do jajecznicy. To jest pestki dyni, no.
Pestki dyni.
Powiem Ci, że jajecznica z pestkami dyni jest mega zajebista.
Nie pytam cię nawet, Szymon, bo wiem, że odpowiedź jest prosta. Tak, jesteś pracoholikiem. A pytanie,
Nie.
ile godzin dziennie pracujesz? Masz jakby taką jakieś ograniczenia, ramy czasowe, czy po prostu
A ja nie jestem pracoholikiem.
okej.
Ja po prostu kocham to, co robię.
Kochasz to, co robisz?
No. Już nie mówię, że... Nie, no nie oszukujmy się, to też nie jest tak, że wiesz, że codziennie wstaję rano i myślę sobie, wow, ale super, rozpiszę parę planów, pójdę na treningi, bo to jest moja praca, ale za to mam pracę najfajniejszą możliwą na świecie.
Tak, też tak uważam. Jest prawdziwe błogosławieństwo, nie?
Bardziej, że...
Żeby z pasji uczynić swoją pracę i sposób na życie, nie?
Dokładnie, tym bardziej, że mam tak fajnie pracę podzieloną, że część mojej pracy to są plany treningowe i rozpisywanie i kontrolowanie efektów moich podopiecznych, a druga część mojej pracy to są treningi personalne. Więc mam to bardzo fajnie podzielone. A trzecia część pracy to są szkolenia dla trenerów w weekend. Nie?
Słuchajcie, przygotowuję się mentalnie, ponieważ kolejną częścią dnia Szymona jest trening biegowy. I dzisiaj zaprosił mnie na taką sesję. To coś innego, a ja postanowiłem, że po sezonie będę próbował mnóstwo innych rzeczy. Jazda na rowerze, pójście w góry, próbowanie nowych sportów, więc bieganie. Czemu nie? Szymon zaproponował też swojego rodzaju challenge, jakim jest wyścig na 100 i 200 metrów, więc jestem bardzo ciekawy, jak mocno mnie tam skompromituje.
Albo wręcz odwrotnie, może się okazać, że od tych wszystkich przysiadów i wykroków ty będziesz miał moc z gumi jagód w nogach. A ty byłeś śmieszny.
Wiesz to, nie tylko ty, masz moją fryzurę.
Człowiek ryba.
<laughs> Ale słuchaj, mam coś, co ci chciałem pokazać.
Dawaj.
Bo to jest stary film, ale to nie jest pierwszy film, jaki wrzuciłem na YouTube'a. Pokazać ci pierwszy film, jaki wrzuciłem na YouTube'a?
Ja chyba wiem. Tak mi się wydaje, że coś kojarzę.
Pokażę ci.
Czy... Nie wiem, ze startu? A, dobra.
Patrz to. To jestem ja. Widzisz tą sztangę?
W koszulce Animala.
No, to były jeszcze czasy, jak jeszcze pracowałem w Gdańsku, czy to musi być 2007 rok.
Ja pierdzielę.
No. Ten koleś,
Squat to bench?
wiesz co, na ławkę tak, ten koleś, który mi zapina pas, nie żyje już.
Okej. Niech mu ziemia lekko będzie.
Bo on był takim sterydziarzem na maksa i wiesz, tam mu dawali do testowania wszystko i mu dali insulinę. On nie wiedział, jak to wziąć, to sobie wbił centymetr po prostu. I go znaleźli rano podobno.
O Jezus Maria.
A tutaj jeszcze byłem na etapie, wiesz, zamiłowania trójbojem.
Patrzcie tu.
To były 3 25 i 2 20.
Okej.
Wtedy, nie? Zresztą widać, że ta sztanga się nawet całkiem przyjemnie wygina. Pa. Półruchy oczywiście, <laughs> ale wiesz, ciężar nawalony na sztangę, nie? Także tak, moi drodzy, tak to jest pierwszy film, jaki wrzuciłem na YouTube'a.
Mocne rzeczy.
Mocne rzeczy.
Mocne rzeczy. Dobra, przebieramy się w obcisłe ciuchy biegaczy.
Dobrze.
Tak. Nie mam tylko takich kalesonów, które opinają jajeczka i parówkę.
Chcesz? A mam takie ubrać? Mam takie ubrać?
Ty możesz, ja nie.
Dobra. A chcesz, bo mam takie.
<laughs> Nie, nie.
A mam też luźniejsze. Do biegania, nie?
Nie, ja mam, spokojnie. Jeszcze, nie to, żebym się chwalił, ale po prostu nie zmieściłoby się w żadne spodnie.
A ja mam, ja właśnie, ja mam takie rzeczy.
<laughs> No właśnie, o takich mówię.
Ale ty śmiejesz, to jest kompresyjne, nie?
Dzięki temu przegram.
Kompresyjne, więc uciskają czwórki i podobno jest tak, że niby gdzieś tam usprawnia krążenie limfy, co nie?
Okej.
Dostałem od mojej żony ukochanej na urodziny.
O, pozdrawiamy serdecznie żonę.
Masz slipy.
<laughs> Okej, dobra. Zaczynamy.
No powiem ci, że ja przy tobie wyglądam, jakbym nigdy na siłowni.
Idealnie pasuje. <laughs> Idziemy biegać, moi drodzy.
Moja tajemnica. Mam buty, żeby Kacper nie miał tak łatwo, to biorę najszybsze jakie mam. Idź. One mi dadzą plus 5% do szybkości.
To jest niesprawiedliwe, zgłaszam protest.
Halo, halo, Jerzy, <laughs> Jerzy, patrz.
Chcę zrobić testy. <laughs> Przed wyścigiem antydopingu. Nie, to nie jest. Ja pierdzielę. Czy Szymon się spodziewał, że kiedyś stworzy takiego potwora?
Wiesz co, no jak zobaczyłem teraz, jak wyglądasz w tej koszulce, myślę, że nazwanie cię potworem jest obelgą dla wszystkich potworów, bo ty jesteś potworem, tylko wielkim bydlakiem. A czy się spodziewałem? Tak całkiem poważnie? Spodziewałem, dlatego że jak zadałeś mi, kiedy ja się jeszcze prowadziłem, jak zadałeś mi pytanie, Szymon, czy mam zlizywać oliwę z brzegów pojemniczka, bo inaczej mi się makro nie będzie zgadzało, to ja wiedziałem, że o, to jest materiał na bydlaka.
No wiedziałeś, że coś z niego będzie. Jejku. Kolejne pytanie, z trzy myślę weźmiemy.
No.
Kiedy walka Szymon kontra Kacper i jak z waszymi treningami sztuk walki? Bo kiedyś chodziłeś na boks, nie?
Chodziłem na boks, tak, chodziłem na boks i wiesz co, jakby bardzo fajny był boks, ale przestałem. Wiesz co, z dwóch względów.
Mhm.
Pierwszy był taki, że mega mi to obciążało kręgosłup, a że niestety mam dyskopatię na każdym poziomie i złamany kręgosłup w ogóle, jak się okazało.
Okej.
Ostatnio zrobiłem rezonans i się okazało w ogóle, że w trójboju sobie złamałem kręgosłup, wiesz?
Ojejku.
Mam, wiesz, w pewnym miejscu mam odłamany trzon łuk od trzonu, co nie? Więc kręg powinien być tak, a tu jest rdzeń kręgowy, a mi się to odłamało, co? I sobie tam już jest trzymane mięśniami, więc dlatego mnie to bolało. A z drugiej strony, wiesz co, no ja się nie nadaję do boksu.
Okej. Nie ma w tobie żadnej cząstki agresji nawet.
Po prostu. Nie, bo jest przykro kogoś dać po mordzie, ja tak nie umiem, co nie?
No, zdaję sobie.
Wiesz, tu chodzi o to, żeby zrobić unik i przywalić, a ja nie lubię. Po prostu. Nie wiem.
I teraz może jedno takie...
Mam za dużo buddyjskiej empatii w sobie. Ja jestem taki bodhisattva, nie jestem w stanie bić ludzi.
Ja też mam podobnie. Takie merytoryczne jedno może, jak poradzić sobie na redukcji, gdzie są ograniczone kalorie, żeby się nasycić i czuć pełnym.
Jest bardzo dużo fajnych sposobów. Pierwsze, o czym trzeba pamiętać, to to, że ośrodek głodu i sytości jest, znaczy ośrodek w ogóle głodu jest w odpowiedni sposób stymulowany i ośrodek sytości. Ośrodek sytości jest stymulowany między innymi bodźcami ze ściany żołądka. To działa w ten sposób, że jeśli żołądek się wypełni i rozszerzy, bo żołądek to jest taki worek, do którego wrzucasz, jak on się rozszerzy mocno, bo jak tam dużo nawrzucasz jedzenia lub czegokolwiek, to wtedy idzie informacja do mózgu, uwaga, żołądek jest pełny, możesz przestać jeść.
Mhm.
Więc trzeba znaleźć sposoby po prostu na to, żeby objętościowo jedzenie, które spożywasz, było znaczne.
Tak.
Więc w tym momencie dobrze sprawdza się po prostu woda w dużej ilości, bardzo dobrze sprawdza się kawa, która hamuje apetyt, bardzo dobrze sprawdzają się warzywa, które nie mają zbyt dużej ilości kalorii. Jest takie warzywko, w sumie takie coś, ja nie wiem, jak to się mówi, czy jest koniak, czy konjac.
Okej, wiem.
Nie wiesz, co będzie taki makaronik ryżowy, czy tak to wygląda, który nie ma kalorii.
Tak. Minimalna ilość kalorii.
No tam bardzo mało.
Tak.
I co fajne, on nie ma smaku, więc czym przyprawisz, tak smakuje. Więc ja na przykład jak ja się szykowałem do zawodów i już umierałem z głodu wieczorem, to to jadłem i było ok.
Też dwa razy w tym roku jadłem, no. Byłem pewny, że dystans 100 metrów Jest zdecydowanie mniejszy. Słuchajcie, Szymon teraz odmierza seteczkę, bo będziemy się ścigać. Najpierw zrobimy sobie rozbieganie, po którym ja już pewnie nie będę miał siły wstać z podłoża, a potem będziemy się ścigać. Dał mi fajną treningową koszulkę przylegającą. Teraz się czuję jak prawdziwy biegacz. Gibki, sprawny. No, ale że postanowiłem próbować nowych rzeczy, to wjeżdżamy. No niestety nie mam takich pięknych majteczek przylegających, ale może kiedyś, jak spodoba mi się bieganie, nie sądzę, to zasłużę.
Możecie ewentualnie teraz napisać w komentarzu, jak wyglądamy. Czy jak Dr. Jekyll, Mr. Hyde, <laughs> czy jak Jojin i potwór z Bażin, <laughs> czy jak starszy brat, młodszy brat, tylko kurde, ja nie jestem młodszy od ciebie, tylko jestem trochę starszy.
Flip i flap. Troszeczkę. Tak. Ale wiek to jest, wiesz, stan emocjonalny, to nie jest liczba.
Dokładnie. Do 70 wszystko jest to samo. No, także plan jest taki, że robimy rozgrzewkę, a potem wciągam cię w mój świat.
To jaki jest plan na początek? Okej.
Robimy rozgrzewkę, przytruchtamy sobie tutaj, to powinna być pętelka 400 metrów.
Okej.
I co? I biegniemy 100 metrów, tak? 100 i 200 i 400.
Nie, no 400 już nie.
Czy zaczynamy 100?
100 i zobaczymy. Najwyżej 200, 400 zrobisz sam. Ja jak ci liderka pokibicuję.
Dobrze, dobra. 3, 2, 1, start.
O kur...
Wesolutko. <laughs> Co mu się dzieje?
Skurcze w jednej łydce, w drugiej łydce, w udzie, wszędzie. Ja pierdzielę. To nie jest dla mnie.
Ale pompa.
O.
Gratuluję.
Dobra, to teraz Szymon zrobi trening biegowy, a ja pokibicuję.
Tak. To lecimy. Generalnie moje treningi wyglądają tak, że mam dzień siłowni, dzień biegania, dzień siłowni, dzień biegania. Raczej robię to na zmianę. Rzadko się zdarza, żebym robił dwa treningi w jeden dzień. Czasem się zdarza, jak mam więcej czasu, tak robię. Natomiast tak, dzisiaj robię trening biegowy. W planie mam interwały, więc muszę się rozgrzać i potem po prostu przyspieszenia trwające 45 sekund, później 90 sekund truchtu. Także lekki, łatwy, przyjemny trening.
A nie ma co, po tak ciężkim, wymagającym treningu biegowym warto dobrze zjeść.
Wiem, że lubisz, żeby nam umilić czas.
Wstęp do ten.
Palimy jedną fajną rzecz.
Uuu, biggie, biggie, biggie.
Nie.
Czuję połączenie Tajlandii i Wietnamu. Mleczko kokosowe, cukinia, kurczak, ryżyk. Zasłużone, proszę Państwa. Tak jedzą zwycięzcy. Chcesz szybko biegać? Jedz kurczaka w sosie curry, człowieku. Z ryżem, kurwa. Gorące strasznie, ale przepyszne.
A jest ostro?
Bywa ostrze. Okej, słuchajcie, kolejna część z życia gwiazdy. Szymon ubrał najlepszą koszulę, jaką ma w szafie i idziemy do jego osteopaty, który zajmuje się jego zdrowiem. Czym dokładnie, zaraz się dowiemy, tylko Szymon skończy odpisywać fanom na wiadomości.
Nie. Człowieku, tu ważne rzeczy robię. Tak, wziąłem hawajską koszulę, którą kupiłem kiedyś specjalnie na wakacje, żeby było przyjemnie. Oczywiście koszula została w domu, więc mam ją ubraną drugi raz. Ale jest, słuchajcie, 36 stopni, więc naprawdę trzeba ubrać coś przewiewnego,
Tak, co z tym osteopatą? Idziemy tam, żeby...
żeby się po prostu usprawnić. Generalnie to jest tak, że każdy, kto ćwiczy dużo, no a ja ćwiczę jednak 6 razy w tygodniu, powinien chodzić do osteopaty po to, żeby przeciwdziałać różnym kontuzjom, żeby przeciwdziałać jakimś urazom, które mogą powstać w czasie intensywnego wysiłku. Chociażby nawet tak, jak szykowałem się do maratonu, to cały czas rotowała mi się miednica. No efekt tego był taki, że po biegu na przykład pokazywał mi zegarek, że na przykład 49,5% było obciążenia na lewą nogę, a 50,5% na prawą. Więc to też bardziej obciążało kolano prawe, prawda?
Okej.
W tym momencie, wiesz co, no, tak naprawdę, no, jeśli nie masz problemów, to raz na miesiąc, raz na 6 tygodni nawet można iść.
Raz w tygodniu, raz na 2 tygodnie wizyta?
Natomiast no już dawno nie byłem, więc fajnie byłoby tutaj, żeby chociażby sprawdził, czy wszystko jest ok.
Idziemy z tematem.
Ścigaliśmy się na 100 metrów i wiesz, że długość kroku wygrał ze mną.
No to fajnie.
No.
Tyle maratonu, tyle biegania.
<laughs> No, a ja jeszcze na odcinku mówię, no ostatni raz biegałem 4 lata temu. <laughs> Teściowi po kiełbasy na grilla.
Załóżmy szczęście początkującego, nie?
<laughs> Dokładnie.
Beginner's luck po dłuższej przerwie. Załóżmy tak, nie?
Po prostu.
Żeby ci żyłka nie, wiesz, za bardzo nie tykała.
W tańcu.
Najbardziej, no.
I wiesz, czyli jak ja robię tutaj szybki krok, na przykład nawet z rotacją, nie, to czuję, że po prostu mi tutaj przeskakuje w tym kolanie.
Tak. No. Maraton i taniec cię zajedzie.
Czyli wracam do trójboju.
Okej, skończyliśmy właśnie wizytę Szymona u osteopaty. Genialnie, 15 minut, ale tak naprawdę naprawiony w 100%.
Mega, nie no, Piotr jest mega kozakiem, także naprawdę, naprawia mnie regularnie. Także w zasadzie często nie ma nawet co naprawiać.
My będziemy powoli <laughs> zbierać się już do domciu, bo Kuba ma zaraz pociąg, ale powiedz mi, co jeszcze czeka cię dzisiejszego dnia w roli takiego uzupełnienia odcinka?
Wiesz co, no, moje dni są podzielone w zasadzie na dwie, jakby na dwa rodzaje. Pierwszy dzień to jest taki, że skupiam się przede wszystkim na treningach personalnych.
Mhm.
Jestem w klubie, no dziś takiego dnia nie ma, no bo też nie chcę pokazywać moich podopiecznych, bo niekoniecznie może im odpowiadać, żeby być w internecie.
Oczywiście.
Dlatego jeden dzień jest taki, że rozpisuję plany, a drugi dzień to jest taki, że prowadzę więcej treningów. Ale też no, nie robię więcej niż 4 dziennie, bo to jest takie maksimum, które rzetelnie można przeprowadzić.
Tak, żeby zachować taki zdrowy rozsądek i profesjonalizm w tym, co robisz, nie?
Dokładnie, a tym bardziej, że to czasem są treningi, a czasem to są na przykład szkolenia dla trenerów.
Mhm.
Przyjeżdżają, tak jak Amadeusz, ten, który przyjechał z Częstochowy na 5 godzin, tak, swój podopieczny przyjechał do mnie na szkolenie 5 godzin, żebym go podszkolił.
Tak, mój podopieczny był Szymona.
Jak być lepszym trenerem.
A dzisiaj co? Jeszcze jakaś, bo mówiłeś, że trening siłowy najprawdopodobniej w planie
Wiesz co, staram się właśnie nie robić treningu siłowego i biegowego w ten sam dzień.
i biegowego w jednym dniu.
Raz w tygodniu muszę, bo inaczej by mi zabrakło dnia.
Okej. Mhm.
Natomiast normalnie, tak, normalnie bym robił trening biegowy.
Odebrali żonkę, więc pewnie wracacie do domu, jakaś tam regeneracja, więc nie będziemy już wam przeszkadzać.
Wiesz co, dziś mam jeszcze kurs tańca wieczorem.
A właśnie, jaki to jest taniec?
Baciata.
Baciata, kurczę, to jest to.
Baciata, tak.
No co, my z całego serca chcielibyśmy Ci podziękować za to, że udało nam się spędzić z Tobą dzień. I tutaj apel do widzów, jeżeli Wam się podobało, to oczywiście zostawcie duże serce dla Szymona w komentarzu i ewentualnie możecie zaproponować, z kim jakiś kolejny dzień możemy spędzić, bo wydaje mi się, że to jest taka fajna alternatywa, żeby robić też rzeczy, których ja na przykład na co dzień nie robię, bo ten trening biegowy, w sensie trening biegowy, wyścig był dla mnie czymś zupełnie nowym, ale fajnie próbować nowych rzeczy.
Weźcie pod uwagę, że proponowałem Kacprowi jeszcze, żebyśmy zrobili drugi wyścig na 400 metrów, ale odmówił, więc chyba można powiedzieć, że 1-1, co?
Ja bardzo się cieszę. Uznałem, że to za dużo. Szanuję swój układ nerwowy. <laughs> Jak najbardziej. To było automatyczne poddanie się <laughs> walkowerem.
Jeden bieg przegrałem, drugi wygrałem walkowerem.
Bardzo dziękujemy. Szymon Moszny i moja skromna osoba, Kacper Bąkiewicz. Podobno zawodnik sportów.
Sylwetkowych.
Trzymajcie się.
Na razie.